No jak tak można? Gdzie jest kosz? Lubię bałkański styl jeżdżenia, bo wymaga od kierujących pełnego zaangażowania. Nie da się patrzeć na komórkę, musisz patrzeć na to, co się dzieje na ulicy, bo wymuszenia są non-stop, ale wymuszenia takie, że ktoś wymusza dlatego, że ocenił, że zdąży przed tobą, a ty zdążysz ewentualnie wyhamować. Więc nie da się patrzeć w komórkę, musisz się patrzeć przed siebie i być skoncentrowanym. I z grubsza tyle. Całkiem przyjemna jazda. Tak trochę przypadkiem zjechałem w jedną dróżkę boczną i chyba trafiłem w fajne miejsce. Bardzo ładne. I coś mi się wydaje, że się przywitamy o, tam z pstrągami. Teraz idę obadać. Tylko się jeszcze napatrzę. A teraz zauważyłem, że tam jest coś w stylu młyna. Kręci się, obraca jakieś koło. Nie wiem, czy to widać, ale zapierdziela jak fix. Dzień dobry. Co to tam obraca? A, młyn.
Linia.
Młyn. Mm. Można zobaczyć? O kurczę. I to zapieprza. Tu sobie płynie kanalikiem specjalnie woda. I tu rurami pod sporym ciśnieniem zapierdziela i obraca kółeczkiem. Kurczę, koło ilu fajnych rzeczy się przejedzie i nawet by się nie miało pojęcia, że takie cudności. Myślałem, że to pstrągi na początku, być może też. A to przede wszystkim tu młyny i można kupić ziarno świeżo mielone, znaczy mąkę.
Mam taki patent z piciem do nawadniania się w czasie jazdy. Taki woreczek podręczny z wodą. <laughs> Jak czasem wleję do niego wodę gazowaną, to jest tak napięty, że tylko czekam, kiedy, pie- kiedy wybuchnie. Będąc tu na mostku, wypatrzyłem, że jest drogowskaz na monastyr dwieście metrów. Znaczy, jak znam takie znaki, to nie będzie dwieście, a pięćset. Zapowiada się pod górę. No ale kusi, kusi. Trzeba iść. No rozczarowanie. Idziesz w lesie pięć kilometrów pod wielką górę. Myślisz, monastyr fajnie w lesie położony. Jakiś klimatyczny. A to przy ulicy. Z dojazdem, z parkingiem. Nie, to nie. A jednak jestem prorokiem. Jestem trochę w czarnej dupie, bo chciałem przejechać sobie drogami lokalnymi do monastyru. Natomiast niestety wjechałem w drogę kamienną. Zjechałem teraz po takiej stromiźnie dosyć mocnej, bo widziałem kawałek asfaltu. Okazało się, że asfalt idzie do domów, a dalej prowadzi droga kamienna, która może być jeszcze gorsza niż to, co zjechałem. Tutaj dosyć stroma jest, a w drugą stronę muszę się wyspindrać po tym, co zjechałem dosyć stromym. A nie mam motocykla Adventure, ani umiejętności. Hmm, hmm. No to nara. Drogi w okolicach Banja Luki. No, zrobiłem takie kręcenie się koło komina, koło stu pięćdziesięciu kilometrów. No, są fajne miejsca, zdarzają się fajne zakręty, na których można nawet fajnie się dosyć położyć. Natomiast no, są to takie troszkę większe pagórki. Szczyty tutaj mają do kilometra wysokości, więc drogi są oczywiście niżej. Nie jest to jakieś takie miejsce, gdzie motocyklista by nasycił swój apetyt na kręciołki. Natomiast no, są wyzwania innego typu, mianowicie wybrałem sobie jakiś tam monastyr, bo zawsze sobie wybieram jakiś cel do jazdy. No i w pewnym momencie urwała mi się droga. Czy nie tyle się urwała, co przestała być asfaltowa. Dosyć po stromym, dosyć stromym zjechałem w dół kamieniach, bo widziałem na dole, że jest asfalt. Myślałem, że to jest ciąg dalszy, a to była tylko droga do, do domu. No i na dole też były kamienie. I no tutaj no, bałem się, że dalej, popatrzyłem na profil drogi, że dalej ma być bardzo stromo, bardzo ostro, no i stwierdziłem, że może być tak, że nie będę mógł ani do tyłu, ani do przodu. No więc zawróciłem. Natomiast no tutaj na tym filmiku nawet właśnie widać było, jak jedzie się asfaltem i nagle e, urywa się ten asfalt. No tutaj przechodził w łagodną drogę szutrową, więc sobie pojechałem dalej. Natomiast no jest to zawsze jakaś taka niewiadoma.
W Banja Luce w komfortowych warunkach, jak widzicie, ale nie o tym chciałem mówić. Bardzo lubię, jak obcokrajowcy próbują się, próbują nam wytłumaczyć jakieś znaczenie jakiegoś słowa w sposób jak najbardziej oczywisty. Dzisiaj jestem w restauracji, zamówiłem rybkę, no i było napisane w menu salat ili pomfrit. No i pytam się kelnera, co to jest pomfrit. No i tak patrzy do mnie, no mówi, no pomfrit. Ja mówię, no ale co to jest ten pomfrit? No pomfrit. Ja mówię, no ale co to jest ten pomfrit? No on patrzy się na mnie jak na idiotę. Mówi, pomfrit. Ale widzę, że już taki wkurwiony. Zaraz mi jebnie, nie? No to mówię, nie no dobra, to nie będzie pomfrit, ja biorę ten pomfrit, dziękuję. A w Bośni chyba jakieś wybory idą, bo różne tutaj partie się prezentują. Co wy będziecie wybierać? Hello. What this election is for parliament, for city, for, for something?
For city.
For city.
Yes, for uh, like uh, president or something else. <laughs>
For president city, yes?
Yes, yes.
On uh, all country or only in... Uh, Only the city.
Uh, city. Yes.
Okay, thank you. Bye. A więc generalnie wybory samorządowe mają. Jak widać, jest tutaj dosyć dużo ludzi. Nie wiem, co to za partia, ale mają bardzo oryginalny, bardzo oryginalne zdjęcie taki. No trochę mi się kojarzy z latami pięćdziesiątymi i taki przodownik pracy, który zachęca do głosowania. Dzieła, no to chyba do roboty, tak myślę. I miałem, że wczoraj, że tutaj dzisiaj przyjdę i to i pozwiedzam, ale jako idiota nie wziąłem sobie długich spodni, a tutaj raczej nie można tak wchodzić, jak się nie ubierze odpowiednio, więc pewnie tylko z zewnątrz zobaczę. A tam jakieś betony są, chyba budują. Idę zobaczyć, co to. Trochę przypomina z formy berlińskie monument upamiętniający pomordowanych Żydów, tylko tam to jest niskie i bardzo rozłożyste, a tutaj jest takie dosyć zwarte. Dalej nie wiem, co to jest. Sorry. E, co to bude?
E, spomenik za bor, pale borce.
Pale borcy?
E, vojnike koji su poginuli u ratu, braneći otadžbinu. Te razumiju?
Nie rozumiem.
E, vojnici koji su u ratu poginuli.
Ale tej ostatniej wojny?
Da.
Tej dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt pięć? Tej, tej ostatniej wojny?
Pa ne znam. Nije još završeno šta će biti. Kako?
Aha, aha.
E, simbol uglavnom za sve vojske.
Czy wszystkie wojny? Wszystkie wojny.
Da.
Chwala.
Wygląda więc, że to pomnik na cześć pomordowanych ze wszystkich wojen, ale pani nie była tego pewna. Jestem w Muzeum Republiki Serbskiej. Ilu z was ma pojęcie, gdzie jest Republika Serbska? A ilu myli to z Serbią? Pewnie tak jak i ja do niedawna myślałem, że nie wiedziałem, że znaczy coś tam gdzieś kukało, coś tam gdzieś dzwoniło. Generalnie Bośnia i Hercegowina to tak naprawdę jest związek trochę siłowy dwóch krajów, Bośniaków i Serbów. I generalnie był to jeden z elementów kotła bałkańskiego, który wybuchnął na początku lat dziewięćdziesiątych. W Bośni sytuacja była tego typu, że Bośnia, tak samo jak kilka innych republik, należała do Jugosławii. No i też chciała być niepodległa. Znaczy tak, Bośniacy chcieli być niepodlegli, a zamieszkujący Bośnię Serbowie chcieli nadal być w Jugosławii. No i w pewnym momencie Bośniacy ogłosili niepodległość. Serbowie w takim razie ogłosili te tereny, które należą tak jakby, bo można powiedzieć, że pół Bośni no, jest większość Bośniaków, a pół Bośni no, to jest zamieszkana w większości przez Serbów. No więc Serbowie ogłosili na swojej połowie niepodległość, zaczęła się wojna. Serbowie, jako że byli spadkobiercami Jugosławii, mieli przewagę. Trwała ta wojna, była dosyć krwawa, no, dosyć, no, była krwawa, oblężenie Sarajewa, czy tam zniszczenie mostu Zadara, w Zadarze, to pewnie większość z nas pamięta. E, znaczy, przepraszam, większość, cały czas myślę o sobie, a, a, a młodzież raczej nie pamięta. Natomiast y, po trzech latach y, zainterweniowali Amerykanie, przede wszystkim y, zmusili do rozmów pokojowych. No i powstał taki twór Bośnia i Hercegowina, który tak naprawdę jest z nieszczęśliwym związkiem dwóch krajów, bo Republika Serbska chciałaby tak naprawdę jak najszybciej ten związek opuścić i być niepodległą, natomiast no, są tu takie mechanizmy, że mają tyle samo tak jakby tam w jakiejś radzie, co dwa lata się zmieniają ten ich główny. No i jakoś to tak trwa, wszyscy są nieszczęśliwi, no ale jest to kolejny jakiś tam punkt, który dalej skwierczy tak na tym, na tym, na, na tym terenie. Także pamiętajcie, że mm, jedziecie przez Bośnię, nie ma granicy, natomiast część po prostu powiatów jest tak naprawdę Republiką Serbską ze stolicą w Banja Luce, gdzie właśnie jestem, i część jest w Sarajewie, czyli ta część bośniacka. A tak sobie dzisiaj parkuję.
Fajny parking, prawie zamknięty, tam jest tylko jedna brama i tu jest taka furtka. Tu sobie mieszkam, ale bezpiecznie można motocykl w miarę tutaj, myślę, trzymać. A apartament nazywa się tak. A tu są termy w Banja Luce. Po prostu jest sobie takie jeziorko, gdzie jest ciepła woda i można sobie przyjść i posiedzieć nad rzeką. Niezależnie od pogody, tu jest zawsze trzydzieści parę stopni. Tu wyżej jest ulica i każdy może sobie przyjść i skorzystać. A tu jest jeszcze jeden taki basenik, wyżej jest jeszcze taki malutki basenik. No i tak to wygląda. Idąc krętymi skałami, za śladem ludzi, którzy wyszli, jeszcze znalazłem jedno jeziorko takie bardzo schowane za skałami, ale nie wiem, czy tam nie trwała jakaś prywatna impreza, bo bardzo się krzywo chyba na mnie popatrzyli, <laughs> chyba że wyszło na to, że jeszcze jeden przyszedł zająć miejsce. Miejsce fajne, pomysł fajny, ale szczerze mówiąc nie polecam, bo ile byłem nad czymś takim na, w Rumunii, w Bułgarii, było czysto, schludnie i przyjemnie, to tutaj, że tak się wyrażę dosadnie, wali szczynami. No, chyba ludzie chodzą pod najbliższe drzewko się załatwić. Nie było to sympatyczne miejsce. A tutaj dla porównania filmik z Rumunii, jak wyglądały takie dzikie termy. Czyściutko, szorowanko, elegancja.